Wrzutka w pole karne! Pierwszy strzał! Do Wuleja, który ma metr pięćdziesiąt, górną piłkę zagrałeś, brawo. Będzie zagrywał, będzie zagrywał! Co ty robisz? Nie wierzę w tą grę! Czemu on to robi? Bo, bo to się gibasz! Zabierajcie mnie, zabierajcie mnie stąd, poważnie, nie chce mi się już to grać. Zidane! Real Madryt, to ja, Zizou!
On est là pour parler tactique aujourd'hui.
Jeździmy Gevron. Przegłos jest? Aha, wiem, wiem, wiem.
Welcome to the club.
Witaj, Zidane. Haha! Nice. Teraz tak, tak, zachowaj mój wybór. Wybierz swój ulubiony klub. Polska, wybierz inny klub. Komu chcę udostępniać swoje kurwa dane? Nikomu, wypierdalać.
One hour later.
Nie no, dobrze wygląda, widzowie, dobrze wygląda Cappuccino.
Tak, tak, tak. Też rozdaj sobie.
Środkowy pomocnik ofensywny. Pozycję zmień, zobaczymy, zobaczymy jeszcze dzieciaki z tą pozycją, na spokojnie. Dobra. Kamerkę można już powoli gasić. Tak jest, środkowy pomocnik ofensywny mam pozycję. Zobaczymy potem, jak będziemy się bawić w skrzydłowych. I tu wiesz, wchodzisz w atrybuty i można sobie zawodnika w każdym momencie zmienić. Pomocnik ofensywny, napastnik na przykład na lewą lub prawą stronę. My będziemy na przykład na lewej stronie grać, nie? Lepsza noga prawa, no bo z lewej wchodzisz do środka, nie? I zapisujesz. To możesz w każdym momencie to zmienić. Więc na spokojnie, dzieciaki, nie ma się co denerwować. Statystyki. Jak tu się punkty w ogóle rozdawało? Lewy napastnik. Ale ja na razie sobie dam pomocnika ofensywnego, który może być skrzydłowym. Będziemy jeszcze patrzeć, jak to wygląda. O, i teraz mogę wybrać ten. Maratończyk skrzydłowy, dokładnie. Szachmat. Kurwo z czatu, co mówiłaś, że trzeba napastnikiem być, żeby być skrzydłowym. Czyli tu sobie wybieramy style gry. Pięknie. Lepsza noga prawa. No i mamy. Dobra, ja sobie wezmę na razie podania, bo będę podawaczem.
Każdy trener nam dodaje, nie wiem, skoczność, jeden daje wytrzymałość, jakiś gres.
Zajebiście, rozwinęli to chłopaki, rozwinęli to.
Tak, tak, tak.
Kurwa, tyle to jest opcji. Bramkarz fizyczny, a są jeszcze punkty do rozdania.
Jakby gaming.
Klasycznie przyspieszenie, szybkość biegu, przyspieszenie na skrzydełku, plus podanie można jeden punkcik dać, jeśli jest taka możliwość, dośrodkowania jest. Na razie tak, lubię, jak właśnie ta postać jeszcze jest taka słaba. Nie, utwórz klub, transfery, wiadomości, bo ktoś mnie zaprosił. O, jakby gaming.
Tak, to ja. Tak, to ja.
Akceptuję, pierwszy klub.
Siadaj na ławkę.
Jest.
Jest, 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 wszedł.
Przejdź do klubu.
<laughs> Zajebiste.
Siema, siemano, siemano.
Siemano chłopaki, a, siedzę, jestem największym kotem.
Ej, jeszcze
Siema Logan.
Ile mamy osób jeszcze?
teraz...
No to zbierajmy, zbierajmy. Jak, jak mają się chłopaki odezwać do was? Dobra, ale...
Ej, patrz Cappuccino. Dostajesz teraz menadżera
Ale ja, ja siedzę, ja siedzę, nie? Dobra, siedzę, okej. Czyli jak zwykle.
i macie...
O, gry treningowe.
Świstaka dostałeś.
Ruszaj do gier treningowych. Zobaczmy sobie, jak tu gry treningowe wyglądają. Podstawy poruszania się.
Trzeba przetrenować pewne rzeczy, okej. Zaczynamy cappuccino, ruchy.
Piotrek, ja nie wiem, czy bym nie kupił naukowca sportowego, nie? Żeby to przyspieszenie jeszcze dodać.
Naukowiec sportowy.
Mhm.
Patrzę.
dwieście tysięcy.
Ej, fajnie to wygląda, zajebiście, lepiej niż rok temu.
Który to jest?
Szósta opcja.
No słuchaj, Felipe, żebyśmy za, za, zainwestowali w boisko treningowe, gdzie my mamy trenować.
S, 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 A, A. S, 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 A, A. Dzięki za podanie, S, A.
Może tor, tor do biegania.
A to można? Można.
Jest, zdobyłem trofeum pierwsze, kurwa! Ej, zajebiście, będę najlepszy, najlepszy będę w FIFA. I pamiętajcie, gra, wszyscy gramy na cappuccino. Ale zajebista faza. Ej, powiem ci, że na początku trochę nic się nie zmieniło.
To się nie zmieniło akurat. I jesteś...
Tylko fryzurę muszę delikatnie sobie, bo ta fryzura mi jakoś do końca nie siedzi.
Tak.
Ej, ej, tego cwela, przepraszam, tego cela, bo mam cela do podania, przejęzyczyłem się. E, ten gość z numerem sześćdziesiąt siedem ma wypierdalać, ma taką samą fryzurę jak ja. Nie ma grania z taką samą fryzurą. Ma zmienić fryzurę, bo będzie wyjebany za chwilę z ekipy. Dobra, niech zagra jedną, ale tak to wypierdala z drużyny zaraz, nie? Ej, są kolejni ludzie, za chwilę zaczynamy pierwszy mecze! <laughs> Okej, ej, skrzydłowy wolny, pakuje się tutaj.
Panowie, no tutaj.
To ja, Logan Cappuccino. Ej, to jest tak dobrze zrobione. Patrz, box to box. Zrównoważony. Ale to będzie zajebista przygoda. Zaraz sobie chuja w dupę. Co?
Zobacz, potrzebujemy prawego.
Zaś szeptasz, kurwa. Pedał jesteś?
Nie.
No. Teraz ci wyjebie, kurwa, na łeb za to, że się zachowujesz jak cwel. <laughs> Siemano, widzowie, jedziemy z tym, ale mi jest kurwa zimno i powiem ci, jest tak zimno. Ej, u was też tak jest zimno, widzowie? Ja chyba idę po dresy długie. Ja mam kurwa podkoszulek, koszulkę Realu Madryt, czapkę na sobie, dresy. Ale jest kurwa zimno, no ja pierdolę. Na razie rozgrzewkowe. Dzisiejszy stream to jest stream zero. Czyli uczymy się rozgrzewkę, tak, jutro zaczynamy na pełnej piździe, jak chłopaki jeszcze kupią komputerowe wersje. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa tak, ja tą drużynę stworzyłem. Ja jestem jej trenerem, kapitanem, alfą i omegą. Graczem najlepszym, a jednocześnie najgorszym. Nawet jak kurwa się mylę, to i tak kurwa mi przyznajecie rację. Tak? Świetnie.
Stul pizdę sfelu, kurwa, cappuccino, pedale ty.
Zaczynam, zaczynamy kolejny sezon zatkać pizdy. Za, za...
Zamknij pizdę, kurwa, na boisko na lewą stronę będziesz mi wrzucał.
Zaczynamy kolejny sezon, kiedy wszyscy mają kurwa grać i klaskać, kiedy ja mówię. Świetnie. Okej, na razie nie ma. Nie ma lagów. Cappuccino jak zwykle się nie wraca. Ale w tym sezonie będzie grane wahadło. Jak widzicie, trzymam swoją pozycję. Pierwszy kontakt z piłką.
No, cappuccino wrzucaj. Aj, podaj.
Pierwsza wrzutka Cappuccino w tym sezonie. Fajnie się gra. Schodzę.
Pęk!
Jest!
Gol!
Bang!
Co? Spalony!
Spalony.
O nie.
To będzie zajebisty sezon. Ja trzymam swoje skrzydła cały czas. No podejdźcie, kurwa, zaatakujcie ciałem.
Wbiegam, cappuccino.
Uff.
Ajajaj.
<laughs> Co?
Chyba gorsza noga.
Z buku. Ej, to jest ten z buku, kurwa, raper? Ale jaja. Przed pole.
Siwus przed pole!
Wow.
Chciałem cofnąć.
Ale co?
No, Siwus jest taki na, na...
Ale kurwa znalazł.
Ale fajnie się gra, lepiej niż tamtą Fifę.
Znalazłem siwusa, dobrze.
Ładna, ładna wrzuta.
Ciasteczko.
Patrzcie, jak Cappuccino cierpliwie czeka, już nie ma głupiego biegania, tylko się...
Ej, który to? Poszfix. Zapisuję go.
Wszystko się nagrywa, to wiesz.
Wszystko, wszystko zapisywane jest jak zawsze.
Przed pole, przed pole!
Gramy cappuccino. Wal! Kurwa, cappuccino.
Kurwa! <laughs> Cappuccino ma sześćdziesiąt kilogramów, ale strzeliłem!
Ja pierdolę, Flintstone.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Od korzenia się odbiło.
No.
Fajne zgranie.
Cappuccino zamyka drugą stronę. Strzał! Spalony.
Ja pier... Chłopie,
Ale ładnie, nice try.
Kurwa.
trzymetrowy.
Uciekaj. Ależ sprytny, ależ on ma kurwa luz. Jakby spalił kurwa wagon zioła. Nic się nie dzieje, rozciągam na drugą. Aj. O.
Aj. Gdzie jest obrońca? Linie, panowie, linie.
Nie skupiamy się wszyscy na środku, boki też tu mają chodzić, pięknie. No gdzie wy jesteście? No to dobre podanie poszło, kurwy. Dobra, sorry, przepraszam, bo nowe klawisze sprawdzam. Patrz, jak Cappuccino w obronie gra, patrz.
Ja pier... Co za cwelu.
Kurwo ty! Kasacja poleciała.
Już żółta.
A tam żółta.
Odejdź do niego, chłopak.
Dobrze, dobrze.
Patrz, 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 patrz mnie.
Masz dużo, masz dużo.
Zgram ci.
Spokojnie, Cappuccino to zgaś. Ale gdzie taka długa piłka?
O.
No kurwa.
No co to kurwa, miał być mały,
Spresujmy, spresujmy.
<laughs>
mały i szybki. Miał być mały i
Zobacz, jak Flintstone walczy. No wal.
szybki.
Brawo, brawo. Pierwsza fajna połowa, ważne, że na zero z tyłu.
Uwielbiam FIFA.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, opaki.
Teraz jestem...
Moim zdaniem bardzo dobra połowa. Cappuccino fajna akcja, kilka pomyłek oczywiście. Wiadomo, Cappuccino jest wolny, a, ale za to jest też niski, no.
Kurwa, panowie, więcej piłek, więcej piłek na Flintstona, no, to jest napastnik.
Ale kurwa, jesteś jedynym napastnikiem, będziemy na ciebie grać, tylko trzeba ustabilizować grę w środkowej defensy de defensywnej, kurwa, strukturze i więcej podań sinusoidalnych, kurwa, trzeba robić. Patrz, jaki zwód. Jak Cappuccino rozgrywa. Ze strzałem siwy! Dobra, drobisz, to nie może być strzał, to już musi być wrzutka. Przedłużenie.
Patrz, jak zatańczył. Jest napastnik, no. O, kurwa!
Ja pierdolę, słyszysz, jak, jak, jakby dwie wielkie balie sosnowe o siebie uderzyły się, nie?
To jest pierwszy mecz Flintstona. Dajcie mu się rozegrać.
Ale presuj, kurwa, jak ja potresuję! O, widzisz?
Dobrze.
B Big K musiał podbiec.
Ej, panowie!
Oho.
No ale dobra, no.
Się urwał.
Się urwał, kurwa, widzisz, że jest szybki.
Prze przecwelił was.
No i graj tutaj do boku, na spokojnie i stabil...
No i gra.
Ja do środka i łamiemy linię, kurwa, i... Y, de, dual...
Złamać to druta możesz.
Patrz, patrz, pa, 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 rozciągam się. A, i teraz schodź.
No.
I to, to było chujowe, chciałem do... No zjebałem.
Press, press, press.
Czyli to ja tracę piłki. Panowie, no jest się z czego cieszyć. zero zero w pierwszym spotkaniu sparingowym.
O, pierwsze sprawdzenie bramkarza.
O, to czymś tak mnie nie zaskoczy.
Chyba interwencja. Czopa.
O, ale pasik cappuccino tego nie... Chyba nigdy nie zapomnę.
Tak jest. Oj, mamy to. Rozciągnięta kurwa fałdolce. A. Ładnie.
Faul.
Ale nie, nie, no piłka.
O, ale czysto? Uuu.
Czysto, czysto.
O.
O kurwa.
Fuck, czopa.
O kurwa.
<laughs> Kurwa z botami, ale no, nic się dzieje. Nic się nie dzieje.
Druta stracił.
Bo oni dziwnie grają tak. Uciekaj, Flintstone.
Zgram.
Jestem.
Jeszcze?
Na spokojnie, dobra. Nic się nie dzieje. Mamy je jeszcze jedna sytuacja będzie dla nas i to będzie na jeden jeden. Tam muszą sanki jechać na prostych nogach, kurwa, on jedzie jutro na S O R.
Tak, presujmy ich, presujmy ich.
To już prez, na, na proste sanki mu frajerowi robisz. Pie...
Co jest?
Wychodzimy, budujemy kontrę, budujemy kontrę. Na spokojnie. Mamy czas. Nie palmy tego.
No, cappuccino.
Flintstone wchodzisz, no i to się musi udać. Teraz albo nigdy.
Nie!
Kurwa! Gol!
Na pustą.
O kurwa!
Na pustą gość nie trafił.
No ale ciężko, to była ciężka pozycja, no to są pierwsze mecze.
Co za cwelu.
Minutę nam doliczył, minutę nam doliczył. Walczymy w głowie, w, w, w powietrzu.
Weź bramkarz, weź bramkarz.
Dobra panowie, nic się nie stało.
Wow.
Tylko dwójkę dostaliśmy. Ja pierdolę. Dobra, nic się nie dzieje, wiecie, to, to są sytuacje, gdzie się kurwa... E, słuchajcie, widzimy się w moim biurze za godzinę, dobra? Ja pierdolę, co banda ciot. Ale ma nos, ja pierdolę, kto to, kto tego typa zatrudnił u nas?
Jest nasz trener i on taki zadowolony był, kurwa, po tej porażce. Przelew przyszedł chyba, kurwa, to jest przekupiony.
Wstyd jak chuj. No dawaj
Jeszcze raz spotkanie.
Czy wychodzicie?
następny, no musimy się ograć. Następny gramy, czy jak?
A, dobra, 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 okej. To od razu nas cofa.
Dajmy następny. Następny mecz dajmy. Po tym meczu sprawdzimy, może wyszuka nam jakichś graczy.
Ten tytuł.
To jest początek sezonu, to jest jeden z kolejnych milionów meczów, które zagramy. Ej, a na jaką poziomie trudności oni są kurwy?
Legendarny.
Uciekam. Tak? Nie no, nie pierdol.
Na legendarnym, no.
No na chuj taki ustawiałeś. Nie, nie, nie są na legendarnym, co ty.
Kurwa, mam yy, poziom.
Jestem, patrz jak uciekam.
Do środka ci zagram, do środka ci po ziemi zagram.
Zagraj.
I bomba.
Aj!
Wow, ale dobrze.
Skład z drewnem, uruchomiony. Kapucino, jak widzicie, wysunięty. Walka w powietrzu, panowie. Mamy to. Uciekaj, Flintstone. Ależ zagrał Cappuccino. Jestem po lewej, masz pomoc, masz pomoc.
Prawą też.
I po lewej też, chyba moja pustą. Aha.
O! O!
Jest!
<laughs> Pierwszy gol, kurwa, Flintstona.
Pierwszy.
Brawo. Czemu do niego wy...
Wilki wyjął.
Wypierdalaj, Flintstone, ty kurwo. Zjebałeś nam spadek do poprzedniej ligi, nie myślisz, że nie pamiętamy? Wypierdalaj. <laughs> Dobrze, panowie. Mamy to jeden zero.
A gdzie był bramkarz?
No właśnie, kurwa, nie wiem. Wyszedł. Chyba z gry nawet. Nie no, wyszedł z pola karnego. Bardzo agresywne. Pięknie. Uciekaj, Flintstone.
Wypuść.
O kurwa, kolega wychodzi z... No, kolega już nie gra z nami. Żartowałem. Jestem z tyłu. No, bombę.
Ty zajebał asystę Flintstonowi.
Ach, taka próba.
Nice. Kurwa, trzecia w nocy, my patrzymy, jak boty se podają piłkę, nie? Kurwy jebane. Bardzo ładnie. Pięknie.
No.
Brawo, brawo, jest.
Nice! Super akcja naszej drużyny. Siema, bardzo fajnie. Super.
To moja asysta, to moja asysta.
Spierdalaj. Już nie. <laughs> No, na boty jest tak, wiecie. Ej, ich bramkarz w ogóle wrzutkę robi, patrz.
A bo to bramkarz, bo to bramkarz rzutki robi.
Ich bramkarz wrzutki robi.
Podaj, podaj, podaj.
Jestem, długa piła.
Strzelaj.
Nie, nie, już jest na bramce.
Strzelaj, kurwa. Nie ma nikogo.
No.
<laughs> Dlaczego ich bramkarz rzuca? What the fuck?
No i panowie.
Ja tu jestem sam, na, na tym. Na wylocie jestem. Jestem, jestem, jestem.
Kur... Dobra.
Czy ja nie spalę?
Pali, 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 pali.
Co on robi?
Nie.
Wykurwi piłem daleko, ale okej. Ty w ogóle z jedenastu chłopa u nas, pięciu wyjebało już.
Gramy.
Rocki, ktoś czterysta, czterysta pięćdziesiąt złotych wydać za tą gierkę. Zobacz, jak ten y, pan Murzyn z dreadami wyglądał tutaj. Czy to jest warte czterysta pięćdziesiąt złotych? Zobacz, jaka grafika jest. Przecież kurwa lepsze modele chyba są w G T A pięć. Ale samo granie jest spoko w FIFA. Ale te modele, nie?
Zmieniliśmy chyba trenera.
Te modele, zobaczcie te modele. No w G T A są lepsze modele. Mordko, no nie tak czy nie? No tak.
No. Jest.
Brawo! Brawo! Cappuccino z pierwszą bramką w tym sezonie!
Jest druga czysta. Oj, będzie strzał. Pięknie.
Pięknie.
Yeah! Yeah!
Trzeba się ostrzelać, trzeba się wystrzelać na nich.
O, tak jest.
A po tym meczu też mi się wydaje, że znajdziemy kasztanów. Nice.
Ready, ready?
Daleka, z daleka, może za całą linię, za całą możesz komórkę rzucić.
Dobra.
A wtedy ja strzelę, no możesz spróbować.
Dobra, dobra.
Przedłużyć?
Do boku.
Aj! Kurwo ty! Wstawaj, dziwko! Nie! Uderzyłeś mnie! Dobra, to się pierdol! I tak nie wyjdę z wojska. <laughs> Żółtą maksymalnie mogą mi dać. O kurwo, odbiłem się od niej. Ty dziwko!
<laughs> To chyba na czerwoną.
<laughs>
O, koniec, ale cztery zero, dobrze, panowie, dobrze.
Podawałem, to było podanie mi zablokowane, był rożny.
Dobrze, cztery
Ej, za, za te mecze z botami nie dostaje się expa.
Aha.
Tak? Aha.